Niezależnie od tego, czy policja zatrzymała Ci prawo jazdy, bo jechałeś po użyciu alkoholu, czyli popełniłeś wykroczenie z artykułu 87 Kodeksu Wykroczeń, czy też inne wykroczenie, za które mogli zatrzymać Ci prawo jazdy, masz do dyspozycji parę opcji w sądzie. Jedną z nich jest nadzwyczajne złagodzenie kary. Ale zacznijmy od początku. Zapewne najpierw dostaniesz od sądu wyrok nakazowy. Od takiego wyroku możesz złożyć sprzeciw w ciągu 7 dni od odebrania go od listonosza albo na poczcie. Potem sprawa trafi na rozprawę i na niej będziesz mógł powiedzieć swoje racje i również wnosić o nadzwyczajne złagodzenie kary poprzez odstąpienie od orzekania środka karnego w postaci zakazu prowadzenia pojazdów. Z prawniczego na polski po prostu wnosisz, żeby sąd nie orzekał zakazu prowadzenia pojazdów, bo prawo jazdy jest Ci potrzebne do życia. A jak to uzasadnić? Musisz sądowi pokazać, że prawo jazdy i prowadzenie pojazdu jest Ci potrzebne do wykonywania pracy, do pomocy członkom rodziny, żeby zawieźć ich do szpitala, czy też dzieci na przykład do szkoły. Argumentem może być też, że komunikacja miejska tam, gdzie mieszkasz, jeździ bardzo rzadko, albo też, że żaden z innych członków Twojej rodziny nie posiada prawa jazdy. Jeżeli sąd zdecyduje się, żeby nie orzekać wobec Ciebie zakazu prowadzenia pojazdów, jeszcze po wydaniu wyroków wyda postanowienie o tym, żeby zwrócić Ci prawo jazdy. Skontaktuj się, jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej lub masz pytania. Info kontaktowe jest w moim bio. Napisz DM albo na WhatsApp.